W zadaniu szóstym mamy podać współrzędne wierzchołka paraboli, a także zapisać wzór na funkcję w postaci kanonicznej. Bo zauważcie, że tutaj mamy do czynienia z postacią ogólną. Czyli zobaczcie, tak wygląda wzór na postać kanoniczną, czyli musimy znać P oraz Q, czyli współrzędne wierzchołka. Jak wygląda wzór na współrzędne wierzchołka, czy wzory? Na P to będzie minus B przez 2a, natomiast na Q to jest minus delta przez 4a. Zatem musimy na pewno wyznaczyć deltę. Zapiszmy. A jest równe 1, B jest równe 2, a C jest równe 3. No to liczymy deltę. Delta to b kwadrat, może to sobie też zapiszmy, odjąć 4 razy a razy c. B do kwadratu to 2 kwadrat, czyli 4, odjąć 4 razy 1 i razy 3. Mamy zatem 4, odjąć 12, czyli minus 8. No to wyznaczamy P, to będzie minus B, czyli minus 2, przez 2 razy a, 2 razy 1 to 2, czyli mamy minus 1. Natomiast Q to będzie minus delta, czyli jeżeli do minus ósemki dostawimy minus, to będzie 8, a w mianowniku mamy 4 razy a, czyli 4 razy 1 to 4, 8 czwartych to 2. No i mamy P oraz Q. Podstawiamy to sobie do wzoru na postać kanoniczną, czyli y równa się a. A jest równe 1. W nawiasie mamy x odjąć p, czyli odjąć minus 1 to będzie plus 1 do kwadratu, dodać q, czyli dodać 2. No i tej jedynki zwyczajowo nie musimy zapisywać, czyli możemy to zapisać po prostu w takiej postaci. No i spójrzmy teraz na podpunkt B. Tutaj także najpierw wyznaczmy P oraz Q, czyli współrzędne wierzchołka. Może nawet tutaj sobie jeszcze, słuchajcie, dopiszmy, że wierzchołek ma współrzędne minus 1, 2, tak żebyście wszystko tutaj widzieli, a to jest postać kanoniczna. W podpunkcie B także zacznijmy od wypisania A, B oraz C. A to będzie 1 druga, B to będzie minus 4, a C jest równe 8. Obliczamy deltę, czyli to będzie wzór b do kwadratu to minus 4 do kwadratu 16, odjąć 4 razy 1 druga razy 8, czyli mamy tak 16, odjąć 4 drugie to 2, 2 razy 8 16, czyli mamy 0. Wyznaczamy P ze wzoru minus B, czyli dostawimy minus, czyli mamy czwórkę, przez 2 razy a, czyli 2 razy 1 druga to będzie 1, czyli mamy 4. Gdy mamy Q, to jest minus delta, czyli 0, przez 4 razy a, czyli 4 razy 1 druga to są 4 drugie, czyli 2, czyli tutaj mamy 0. Wierzchołek ma współrzędne 4 oraz 0, to jest P, a to jest Q.
No dobra, teraz lecimy z postacią kanoniczną, czyli tu mamy wzór. Podstawiamy. W miejsce a podstawimy 1 drugą. Mamy x odjąć p, czyli odjąć 4 do kwadratu, plus q, czyli dodać 0, czyli wystarczy to zapisać w takiej postaci, no bo to 0 tutaj w sumie niczego nam we wzorze nie zmieni. Teraz spójrzmy na podpunkt C. Zaczynamy od wyznaczenia delty, czyli zapiszmy, że a to minus 4, b jest równe 8, a c jest równe 1. Wzór na deltę to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli tak, b do kwadratu to 8 do potęgi drugiej, czyli 64, odjąć 4 razy minus 4 razy 1, czyli tak, 64 przepiszmy, tutaj będzie na pewno plus, 4 razy 4 razy 1 to 16, czyli delta jest równa 80. No to wyznaczamy P, czyli pierwszą współrzędną wierzchołka, minus B to będzie minus 8 przez 2 razy minus 4, czyli także minus 8, czyli P jest równe 1, Q to wzór minus delta przez 4a, minus delta to będzie minus 80, 4 razy minus 4 to minus 16, czyli otrzymamy tutaj 5 na plusie, czyli wierzchołek ma współrzędne 1 oraz 5. W kolejnym kroku wyznaczamy wzór funkcji w postaci kanonicznej, czyli tak, w miejsce a, troszkę wyżej musimy tutaj podjechać, w miejsce a podstawimy minus 4, bo to już sobie odczytaliśmy wcześniej. Mamy x odjąć p, czyli odjąć 1 do kwadratu, dodać q, czyli dodać 5. Podpunkt D, dokładnie tak samo, czyli a jest równe 2, b wynosi 8, a c minus 7. No i obliczamy deltę, czyli delta to b kwadrat, czyli 8 do potęgi drugiej, czyli 64, odjąć 4 razy 2 i razy minus 7. Zatem delta to 64, na pewno dodać 4 razy 2 8, 8 razy 7 56, czyli mamy tutaj 120. No to gdy mamy deltę, wyznaczamy P oraz Q. P to minus B przez 2a, czyli minus 8 przez 2 razy 2, czyli 4, czyli mamy minus 2. Natomiast Q to jest minus delta, czyli minus 120 przez 4 razy a, czyli 4 razy 2 to będzie 8. No to możemy skrócić przez 8, nam się skróci, bo tu mamy 1, tutaj mamy 15, czyli minus 15 pierwszych to minus 15, czyli wierzchołek ma współrzędne minus 2, minus 15. No i możemy teraz podać wzór na funkcję w postaci kanonicznej. Pamiętamy oczywiście o a. A jest równe 2. W nawiasie mamy x odjąć p, czyli dodać 2 do kwadratu, no i plus q, czyli odjąć 15. No i jeszcze spójrzmy na dwa ostatnie przykłady w tym zadaniu, czyli wypiszmy najpierw, że a jest równe 1, no bo tą liczbę mamy przy x w drugiej potędze, b jest równe minus 1, natomiast c wynosi 0. Obliczamy deltę ze wzoru b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli b do kwadratu to będzie minus 1 do potęgi drugiej, czyli 1, odjąć 4 razy 1 razy 0, czyli mamy tak 1, z tego otrzymamy 0, czyli delta jest po prostu równa 1. Obliczamy pierwszą współrzędną wierzchołka, a następnie drugą współrzędną. Zatem P to będzie minus B, czyli jeżeli do minus jedynki dostawimy minus, to będzie 1. 2 razy A to 2 razy 1, czyli 2. Mamy 1 drugą. Q to minus delta, czyli minus 1 przez 4 razy A, 4 razy 1 to 4, czyli mamy minus 1 czwartą. Zapiszmy współrzędne wierzchołka, to 1 druga i minus 1 czwarta. No i jeszcze wzór. Na razie zapiszmy sobie na postać kanoniczną, no i podstawmy dane. Ile będzie równe a? No to musimy cofnąć się tutaj troszkę do góry. A jest równe 1. Mamy x, odjąć 1 druga, do kwadratu dodać minus 1 czwarta, czyli odjąć 1 czwarta. Tej jedynki tutaj na początku zapisywać nie musimy, czyli wzór na funkcję w postaci kanonicznej wygląda w ten sposób. No i podpunkt ostatni. A jest równe minus 2, B jest równe 6, natomiast C jest równe 0. Obliczamy deltę. Tutaj mamy wzór, czyli 6 do potęgi drugiej to 36. Odjąć 4 razy minus 2 razy 0. Mamy zatem, no z tego otrzymamy 0, ponieważ mnożymy przez 0, czyli delta jest równa 36. Wyznaczamy P, mamy minus b przez 2a, czyli minus 6 przez 2 razy minus 2, czyli przez minus 4. Skracamy na pewno przez 2. Liczba ujemna przez ujemną da nam wynik dodatni, czyli mamy 3 drugie.
Q to minus delta, czyli minus 36. 4 razy minus 2 to minus 8. Skróćmy przez 4, czyli tutaj mamy 9, tutaj 2. Wynik będzie dodatni, czyli 9 drugich. To będą współrzędne naszego wierzchołka, czyli to sobie tak zapiszmy. No i jeszcze musimy podać wzór na funkcję w postaci kanonicznej, czyli pod a, szukamy, szukamy, podstawimy minus dwójkę. Mamy x odjąć p, czyli odjąć 3 drugie do kwadratu, dodać q, czyli dodać 9 drugich. No i to jest wzór na tę funkcję w postaci kanonicznej.